Ariel, pływamy i pływamy bez sensu.
I szukamy czegoś, co wcale nie istnieje. Według mnie powinnaś powiedzieć cioci Cecylii i Feliksowi prawdę.
Masz rację. Dobra, powiem im prawdę.
Tak.
Ciociu, Felix, muszę wam coś powiedzieć o medugwiazdochruporybie.
O co chodzi, Ariel?
Bo tak naprawdę...
Tak?
Ta medugwiazdochruporyba najczęściej baluje na tanecznych piaskach. Płyniemy tam.
Miała im powiedzieć całą prawdę, a ona kręci coraz bardziej.
Szybko, płyńcie za mną! Ariel, nadal nie widzę żadnej medugwiazdochruporyby. O, nie trać nadziei. Na pewno zaraz jakaś się tu pojawi. Ha? No tak! Hej wszystkim! Jestem Ariel. Szukam takich istot jak wy, które by się do siebie mocno przytuliły i udawałyby medugwiazdochruporybę. Czy możecie to dla mnie zrobić?
Co wy na to?
Aha. Płytwastycznie! Kiedy się przytulicie, będziecie wyglądać jak medugwiazdochruporyba.
Prosto w oko cyklonu.
Uwaga! Tu mamy meduzę, tu rozgwiazdę, węgorza. Brakuje nam tylko jakiejś ryby. A niech to meduza! Już wiem!
O nie, domyślam się, co za chwilę powiesz.
Florku, pomożesz mi wcielając się w medugwiazdochruporybę?
Właśnie się obawiałem, że o to poprosisz.
Proszę!
Oj, nie umiem ci odmówić, kiedy mówisz tak ładnie. Proszę!
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję! Felix, ciociu Cecylio, znalazłam ją! <laughs>
To niewiarygodne! To medugwiazdochruporyba!
Oto ona, we własnej osobie!
Dokładnie taka, jak opisałaś!
Tak? A pamiętasz, jak mówiłam ci, że puszcza bańki? I może zaraz nam trochę puści.
Muszę przyznać, moja droga, że wątpiłam, czy medugwiazdochruporyba istnieje naprawdę. A jednak tak.
<laughs> Tak, zgadza się.
Nikt przed tobą nigdy nie napotkał tej istoty. To jest ważne odkrycie naukowe.
Ej, nie takie znowu ważne.
Oj nie, bardzo ważne. Musimy poinformować o tym całą Atlantykę.
Oj, jak to całą?
Oczywiście, właśnie odkryłaś nowy gatunek morski. Wszyscy będą o tym dyskutować.
Naprawdę?
Medu gwiazdochruporyba wcale nie istnieje.
Jak to nie? Więc co to takiego?
To meduza, rozgwiazda, węgorz i florek przytuleni do siebie.
Hej, Felix!
Hej, Florek.
Wiedziałam od początku, że zmyślasz.
Wiedziałaś? Ale skąd?
<laughs> Twoja ciotka jest bardzo doświadczonym biologiem morskim i wie całkiem sporo o morskich istotach.
Tak, to by się zgadzało. Ale skoro wiedziałaś, czemu nic nie powiedziałaś?
Tak czułam, że prędzej czy później wreszcie zorientujesz się, że kłamstwo nie popłaca. I chciałam, żebyś sama doszła do tego wniosku.
O, rozumiem. Widziałam, jak Felix się ucieszył i było mi strasznie głupio, że to wszystko zmyśliłam. Bardzo przepraszam, że cię nabrałam.
Dzięki, że powiedziałaś nam prawdę.
I przepraszam, że prosiłam was o udział w tym oszustwie. Choć od początku mówiliście, żeby nie brnąć w kłamstwo.
Przeprosiny przyjęte.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.